Witam, witam serdecznie w nowym odcinku. Zostałem poproszony przez kolegę, który zajmuje się też inwestycjami, bym spojrzał, spojrzał swoim okiem na firmę A T C Cargo. No i teraz jakby to wygląda, jeżeli chodzi o tą firmę, więc zobaczmy najpierw te nasze pomiary, które tutaj będziemy wykonywać. Dobra, ja po obiedzie jestem teraz, zobaczymy. I teraz pokażemy yy, korektę nie, nieregularną, czyli mierzymy zakres tego, zakres, szanowni państwo, wykresu od dołu do góry, to jest tutaj, tak, to jest ten, możemy wyłączyć. No i teraz tą strzałkę musimy przejąć, przejąć tutaj, tak. I wykres pokazywał miejsce reakcji, to jest to miejsce, tak. Oprócz tego reakcję wyznacza się jeszcze poprzez FIBO, takie zwykłe. Pierwsza reakcja tu jest na sto dwadzieścia siedem, a druga reakcja od tego miejsca do góry jest na sto sześćdziesiąt jeden, sto siedemdziesiąt trzy. To są te miejsca reakcji, więc to, to są takie dobre miejsca, czyli tutaj było sto sześćdziesiąt jeden mała reakcja, czyli w tym miejscu poszło w górę. No i ta główna reakcja to jest poziom sto sześćdziesiąt jeden, sto siedemdziesiąt. Złote FIBO, czyli dwa zero pięćdziesiąt sześć, dwa dwadzieścia trzy jeszcze po prostu nam nie, nie powchodziło. Zobaczymy, poczekajcie sobie, cofnę tutaj to. Uczcie się, uczcie się. I teraz FIBO trendowe, czyli inne. I zobaczcie, że tutaj jednak jest reakcja złotego FIBA. Złote FIBO, czyli dwieście dwadzieścia trzy między dwieście, więc to są te pułapy, które nas interesują w przyszłości. I one tutaj zostały po prostu pyknięte, czyli to jest to miejsce. Tak? To jest to miejsce. Dobra. Maksymalne zejścia są tam. To teraz skasujemy. Jeszcze raz sprawdzimy. Tu jest, a przy tym dużym FIBO zwykłym sto sześćdziesiąt jeden i sto siedemdziesiąt trzy to jest reakcja tego FIBA, to jest to miejsce.
Tak. A więc mamy coś podobnego. I teraz trzeba wiedzieć o tym, że hmm, poziom sto sześćdziesiąt jeden Fibo reakcja to jest taki nieduże reakcja, więc w najbliższym czasie nas czekała nas Fibo, złote Fibo, które tutaj jest te niższe, czyli to, to jest Fibo wskazane, gdzie to od tego Fiba dopiero jest reakcja dosyć mocna w górę. Czy tak będzie, to trudno powiedzieć, tak, ale hmm, teraz zaraz zmierzymy, to już mamy reakcję tego złotego Fiba. To byłoby gdzieś w tym miejscu. Dobra. Tu dwieście dwadzieścia trzy, uważam, że tu by, tu by wypykło, tak? Dobra, to wykasujemy, żeby tam się nie brudziło nam to wszystko. Dobra, to mamy potencjalne miejsca, gdzie ten wykres mógłby, mógłby po prostu spaść. I to, co Państwo widzicie, tu mamy linię taką e, wsparcia. Ja tu mówię wsparcia oporu. Tu mamy jedną, drugą. To jest taka główna trendowa linia. Ją przerywano, bo to chyba niżej nie poszło to, to więc główna linia taka trendowa to jest ta przerywana i ta, i ta podstawowa tutaj przy tym wzroście to jest ta linia, to jest wzrostowa. Dosyć, dosyć ona wolno tutaj nam idzie ku górze. No i kolejna lekcja. Hmm. Sprawdzimy sobie układ, to co było wcześniej. Nie, to nie to wziąłem. Chyba to jest. Tak. Tak, dobrze. To jest to miejsce. No. Tak więc według mnie tu mamy Fibo mocno spadkowe po prostu. To jest mocno, tu jest, tu jest trend dosyć mocno spadkowy. Nie wiem, co jest robione, ale jeżeli to jest tej linii, o nie obronimy tutaj, która tutaj idzie, ku wzrostowa, no to nas czeka mocne szarpnięcia, więc do tej linii spokojnie powinniśmy dojść. Tu na sto siedemdziesiąt trzy pokazuje nam dojście, tak. No, to jest to, to miejsce, więc ten zakres, no, byłby do osiągnięcia w tym wypadku. O, to jest ten zakres po prostu tego, tego kwadratu. Tu zaznaczę ten kwadrat. Może zmienimy kolor.
Mocno czerwony. No więc ten taki klin, to, to co wyrysowałem, on prawdopodobnie może być tutaj osiągnięty. Czemu może osiągnięty? Bo jest dosyć słaby ten rynek, jeżeli chodzi o te cargo. Mierząc zakres FIBO ku wzrostowi, to na chwilę obecną jesteśmy na poziomie trzydzieści osiem FIBO, no to jest to dosyć bardzo słabiutki efekt i na chwilę obecną zostajemy w takim trendzie no, słabym, ale jeżeli spojrzymy to od strony innej technicznej, to możemy zaznaczyć, że to jest no, jakiś układ pierwszej fali też i do, w dobrym kierunku wzrostowej, a więc tutaj mamy, policzymy te kwadraty, jeden, drugi, ten kwadrat nie został wybity, właśnie, patrzę, patrzę, poczekajcie. Sprawdzimy to wszystko tak na żywca. Tak na żywca jedziemy. Może na cztery godziny będzie więcej widzieć, będziemy więcej widzieć efektów, tak? Dokładnie, na czterech godzinach jest więcej efektów. A więc tu takie odbicie było do, do góry. Te odbicia nam się tutaj pokłoniły ku, ku dołowi. To jest to odbicie. No, zobaczymy. Jeżeli wybijemy tą górę, no to jest szansa, że możemy pójść do tego miejsca. I czy jest szansa, jaka jest szansa, czy, czy damy radę? Czekam, muszę to wyrzucić. Sprawdzimy, jakie jest podwójne, czy dno mamy podwójne. No chyba nie. Czy podwójne dno mamy, o to mi chodzi. No nie, nie ma podwójnego. Więc, szanowni państwo, można by powiedzieć, że mamy do czynienia tutaj też jakimś próbnym Elliotem. A więc jeżeli Elliotta by tu rysowali, to jest fala X, fala pierwsza, jakaś tam fala druga, tak prowizorycznie. Fala trzecia, zmierzymy tutaj falę trzecią. Tak, jest, jest rozciągnięta, dobrze. Właśnie na tym złotym FIBO się skończyło dwa zero pięć, dwa dwadzieścia trzy. Gra muzyka. To byłaby fala numer jakaś trzy. No i fala cztery powinna przebić jedynki. No, można by uznać, że to, że nie przebiło. No i teraz, yy, yy, szanowni państwo, i fala pięć, gdzie powinna być fala pięć? Fala pięć. Fala pięć nie powinna być, powinna być około wielkości ruchu fali jeden, czyli jeżeli to był ruch fali jeden, To byłby to ruch fali jeden to w to miejsce. A więc, a więc panie i panowie, to będzie koniec tej fali piątej. Maksymalnie to będzie fala pięć w tym miejscu. No, może tu tak według mnie wychodzi. Fala numer pięć. No więc jeżeli tu by się zakończyła ta fala pięć, a ta wychodzi na to, że tak będzie, to czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to jakieś może być, no to tu jest na spadek się szykuje, na spadek się szykuje według, według tego, co tu wyrysowaliśmy, tak mniej więcej. No i to jest ruch trzyfalowy, czyli no, zobaczcie. No, tak to wygląda. Ruch trzyfalowy będzie w dół. A więc można by rzec, że to jest ruch trzyfalowy w dół, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy, trzy i teraz może być jeszcze pięć. Trzy, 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 trzy i pięć. No i teraz jak jest trzy, raz, dwa, trzy, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć może być. Tak według mnie to wygląda. Prawdopodobnie mi się wydaje, że tu są spadki robione. Wszystko jest robione, aby dojść do tego mojego klina, który narysowałem. Czy tak będzie, zobaczymy. No i tyle, no, no tak to wygląda. No. Więc jakiś tam ruch jeszcze w górę może być poczyniony. No, ale mówię, jeżeli wybijemy ten kwadrat powyżej ceny, tu by wyrysła cena siedemnaście pięćdziesiąt, to, to wykres może jeszcze polecieć do ceny dwadzieścia dwa osiem, więc no, tak to właśnie wygląda. Jeżeli mówimy o spadkach tego miejsca, sześćset osiemnaście to jest tu, no, a więc tu jest zakres tego miejsca w górę, no to mo-, mogłoby jeszcze pójść tak ze dwadzieścia procent i ze trzydzieści trzy procent w trendzie spadkowym. No, pokażę Państwu. Jeżeli rysujemy coś takiego, to jest tak, od tego miejsca do tego miejsca jest spadek. Dobra, to już wiecie. I teraz tak, od tego miejsca do tego miejsca też jest spadek, tak. No to już teraz wiecie. <laughs> I od tego miejsca do tego miejsca też jest spadek. To już teraz wiecie. Potencjalny spadek może być. I, te, i teraz jeszcze raz.
Od tego miejsca do sześćset osiemnaście też może być spadek. No. I teraz od tego miejsca do siedemset osiemdziesiąt, no nie musi być spadek, może być wzrost. No. Tak, tak to według tego. Nie zawsze to się tak zgadza, ale w większości przypadków takie mamy zasięgi, więc nawet jeżeli ten zasięg będzie do sześćset osiemnaście i będzie miało się ku górze, to naprawdę długo tutaj trwa trend boczny, po prostu wybijanie po prostu i, i straszenie innych, po to, żeby jak najwięcej kapitału nabrać ku wzrostowi. Ale zazwyczaj jest to trend raczej spadkowy. No nic, to tyle na uwagę. Tak widzę ten wykres. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, cześć.